Dzisiaj witam Was razem z Kajtkiem, który siedzi w pudle. Nie wiem za co, ale siedzi, więc y, może mnie zaczepiać, także będzie dużo cięcia w tym filmie. Ale jak widzicie przede mną, znaczy część rzeczy widzicie, leżą słodycze, które widzieliście w poprzednim filmie, albo kilka filmów wcześniej. Jak to nagrywam, to jeszcze nie wiem, e, kiedy opublikuję te filmy. Ale są przede mną słodycze, nieznane słodycze, których raczej nie jadłam. E, więc myślę, że zaczynamy od razu testować, bo jestem bardzo ciekawa tych smaków. Także e, zaczniemy sobie od picia, żeby było otwarte, w razie czego, jak mi coś nie będzie smakować, żeby sobie popić. I może zacznę sobie od aloesu. Jest to aloes truskawkowy. Jak będziecie słyszeć jakieś dźwięki, to też mała e, wstała, ale wiecie, to jest taki spontaniczny film, także nie zwracajmy uwagi. W skali jeden do pięciu powiem Wam, że tak dwa i pół. Byłoby całkiem spoko, gdyby nie fakt, że przeszło wszystko plastikiem. I to bardziej czuć plastik niż aloes i truskawkę. Także no myślę, że gdyby to było na przykład w puszce albo no w jakimś innym po prostu opakowaniu, byłoby o wiele lepsze. Także nie za bardzo. E, idziemy teraz dalej i wezmę sobie po prostu teraz coś kwaśnego. I są to żelki e, piekielnie kwaśne Chupa Chups. Otwieram. Powiem Wam, że pachnie takim kwaskiem, kolą. Dobra, wezmę sobie. Pierwsza rzecz, strasznie są twarde. Zęby można sobie na nich połamać. I są kwaśne. Naprawdę, jak ja się krzywię, to muszą być kwaśne. Spróbuję sobie innego smaku. Nie, są ok. Dla mnie, jak ja sobie to są jak najbardziej ok, jak czuć, że są kwaśne. Także spoczko. E, idziemy dalej. Może teraz weźmiemy coś a la nasze delicje. Nawet nie będę sobie łamać języka, po prostu tak to wygląda. I tak widzę, że to są po prostu delicje. I są pomarańczowe. O nie. To nie dla mnie, nie lubię delicji pomarańczowych. Idziemy teraz do kolejnych ciastek, które powinny być dla mnie bardzo dobre. I są to ciasteczka Oreo. No nie pachną.
I myślę, że te są lepsze od oryginału, tych czarnych. Są słodsze, ale jakoś tak bardziej jest wyczuwalny ten krem niż w tych ciemnych. Teraz przejdziemy do kolejnych żelek. I są to po prostu takie gwiazdeczki. Tak to wygląda. Tu jest chyba coś w środku. Tak, one są z jakimś kremem w środku. Tylko z jakim? Żelkopianki po prostu z nadzieniem. Ale dobre są. No nic specjalnego, nie smakują jakoś bardzo, ale nie są złe. Teraz przejdziemy może do czegoś takiego słonego bardziej. I wezmę sobie Pringlesy. Tu mam Pringles y, śmietanka z cebulką. Ładnie pachnie całkiem. Widzicie, bardziej smakuje jak prażynki cebulowe. Ale są dobre. Teraz może przejdziemy do ciastek, bo Arek mi tu nakupił Marsa, Bounty i Twixa. Więc zaczniemy od czegoś z karmelem. Zaczniemy od Marsa. Ładnie pachną, ale troszkę tak kawowo. I nie będę jadła całego ciastka, tylko sobie po prostu przełamię. Są strasznie takie wilgotne. No. Da się zjeść, ale bez szału. Mm, teraz przejdziemy znowu do czegoś kwaśnego. I tu mam cukierki um, jakieś kwaśne. Wyglądają pojedynczo po prostu zapakowane. Ja mam tutaj smak wiśniowy. Widać, że są czymś obklejone. I mają taką boską czaszkę na sobie. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale są kwaśne. Te cukierki, tak jak się spodziewałam, na początku kwaśne, potem zwykły po prostu wiśniowy cukierek, więc nic takiego specjalnego, ale no są kwaśne, po prostu są kwaśne. E, idziemy teraz dalej do kinderków i spróbujemy sobie jednego jakiegoś bałwanka. Mam tutaj bałwanka, więc spróbujemy, czy to jest po prostu... Tak, to jest kinderek. Jajko niespodzianka. Smak dzieciństwa. Pycha.
Mhm. Spoko są. Po prostu jak lubicie czekoladę z Kinder Jajka, Kinder Niespodzianki, to będziecie zadowoleni. A teraz przejdziemy sobie do gorzkiej czekolady z mango. Jak widzicie, mój towarzysz właśnie uciekł. Także znudziło mu się nagrywanie, ale to nic. Dam radę sama. Jestem ciekawa, czy to jest jakaś galaretka, czy mus. Okej, wrócił. Dobra jest. To mango jest delikatnie wyczuwalne, ale jest okej. Jak na gorzką czekoladę mi smakuje. Teraz przejdziemy sobie do Aero. Aha, to po prostu są takie podwójne kuleczki. Są smaczne. Są lepsze od tych, co testowałam ostatnio z Dealza, bo to jest biała czekolada, a ja uwielbiam białą czekoladę. Tylko ja bym zjadła maks dwie, trzy naraz, bo są strasznie słodkie. Teraz kolejne żelki. To już są malina jeżyna albo malina borówka. Pachną pięknie maliną. I czuć tu w zasadzie tylko malinę. Ale są dobre. Teraz z racji tego, że już mi jest strasznie słodko, to weźmiemy sobie coś do picia. To jest Rubicon. I to jest po prostu napój gazowany mango. To muszę drugą ręką to zrobić, bo mam długie paznokcie i nie jestem w stanie otworzyć puszki. Jak to bosko pachnie. To pachnie takim świeżo pokrojonym mango, naprawdę. Ale smakuje do kitu. Nie, myślałam, że to będzie jakiś wow. Zapach ma boski, ale nie, fuj. Niedobre. Lecimy z kolejnymi żelkami. Też kwaśne. Chupa chups. Tak wyglądają takie kolorowe rurki.
Są dobre. Tak są delikatnie kwaśne. Lecimy teraz do tego a la Toblerone. Tak mi się wydaje, że to jest po prostu to. Tak, podróbka Toblerone. Czy to jest odwzorowanie jeden do jednego Toblerone? Nie. Czekolada jest mm, gorszej jakości i tu brakuje mi takiego czegoś, co jest Toblerone, co skleja zęby. Nie wiem, co to jest, bo to ma dziwny smak, ale właśnie to Toblerone sprawia, że jest takie wyjątkowe, przynajmniej dla mnie. I ja uwielbiam Toblerone w białej czekoladzie, ale myślę, że to jest całkiem spoko, tak nie do jeden do jednego, ale nie jest złe. Idziemy dalej do kolejnych ciastek. Soft Bake Cookies Bounty. Pachną bosko kokosem. Aż mi ślinka cieknie. Mm. Wyglądają bosko, jak takie świeże ciasteczka po prostu z pieca. One są takie wilgotne. Pyszne są. Nie są tak bardzo słodkie. I po prostu czuć, jakby to było przez nas własnoręcznie wykonane ciastka. Także naprawdę bardzo dobre. Dalej przejdziemy sobie może do tego a la Raffaello. Jest kwadracik e, obsypany wiórkami kokosowymi, oblany białą czekoladą. Jest to coś na wzór Raffaello, tylko że jest bardziej słodkie i ten wafelek jest bardziej chrupki. Nie ma migdała, ale jest dobre, naprawdę jest dobre. Zostało tak naprawdę już nam pięć rzeczy, <clears throat> także zaczniemy może sobie teraz od czegoś ostrego. Jak nie przepadam za Doritosami, to Arek mi powiedział, że to jest chili, więc poświęcę się. Nie czytałam po prostu, że to jest coś ostrego, tylko spojrzałam Doritosy i no nie będę tego jadła. Aha, to jest taka duża paczka z milionem małych paczuszek. Pachną ładnie.
Jak zjadłam już dwa na raz, czuję, że są ostre i ja je zjem. Jak nie lubię Doritosów, ja je zjem. No cóż, czasami zdanie się zmienia.
Patrz. Biorę tylko z łapki, ona już tu do góry idzie.
Tak, wiem. I teraz przejdziemy sobie do ciastek Twix. Wiecie co, ja tego nie jadłam po całych jakichś porcjach, a jestem po prostu pełna. Ja nie wiem. dziesięć kilo więcej po prostu, no. Cóż. Pachną karmelem. Mocno pachną karmelem. Wygląda jak pieguski, takie klasyczne. I smakuje jak pieguski. Dokopałam się do tofi. Karmelu. Dobre są, po prostu pieguski. Nic specjalnego. Ja tu nie czuję jakiegoś Twixa czy coś takiego. Mm, ale pieguski, no jak pieguski. Pieguski same sobie są dobre, więc jak najbardziej na tak. Ostatnie już żelki. I są to te bombeczki takie Haribo. Tu widzę, że mamy trzy rodzaje. Pachną bardzo ładnie owocowo. Oczywiście najpierw czerwona. To jest smak dzieciństwa. Dam jeszcze tą kolorową. Dobre są. Naprawdę są dobre. I mamy ostatnią rzecz. Pringlesy. Ostatnią jedzeniową, bo jeszcze nam picie zostało. To jest z sosem barbecue. Texas sos barbecue. Chips o smaku potraw z grilla, sos barbecue. W każdym bądź razie próbujmy. Pachną jakoś tak, jak się wejdzie do budki na przykład z kebabem. To jest ten zapach.
No mięsne. Ale naprawdę smak jest wyraźny, nie jest taki minimalny jak w większości chipsów, jakie kupujemy. Także Pringlesy są drogimi chipsami, ale moim zdaniem są warte swojej ceny. Została nam już ostatnia rzecz, czyli piciu. I jest to Monsterek, a zero cukru. Jest ok. Po prostu jest ok. Czarny z zielonym tutaj M jest o wiele lepszy. Niestety, zawiodłam się teraz. To by były wszystkie słodycze, jakie dzisiaj udało mi się przetestować. Mam nadzieję, że znowu kolejny film jedzeniowy Wam się spodobał. Uwielbiam takie nagrywać, ale potem po prostu brzuch jest dwa razy większy, ale bardzo dużo w sumie takich słodyczy, które nawet mi smakowały, albo były bardzo dobre. Nie było takich żadnych bubli tragicznych. Także dziękuję, że byliście ze mną, że obejrzeliście ten film. Mam nadzieję, że zostawi-, mam nadzieję, że zostawicie po sobie jakiś ślad, komentarz, łapkę w górę, subskrypcję. I widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!